Wisia, byłaś tam e, na tej działce?
Słuchaj mnie. Ja, słuchaj mnie, Johan.
No.
Musimy się wybrać na ta działka.
Ja.
Bo ja tam była i chopie, jak tam zajedziesz, to normalnie cię chyba herszlak weźmie.
Co zaś?
A, ani mi nie godej. Chyba z trzydzieści kupek je narytych od tych jerunowych kretów, zaś ryje, nic nie pomogło.
<clears throat> Zaś zaczyno, zaś ryje.
Flaszki nie pomagają, dzwonki nie pomagają, ja tam e, chodza i kopoczykiem stukam.
Karbid. Karbid godają ludzie.
Nie wolno.
A zaś nie wolno, ja, bo nie pod ochroną.
I krety masz, chopie, pod ochroną, chcesz, żeby cię zawarli?
No, no i co robić?
No, no nic, będziemy ta ziemia zbierać, nie rozplantywać, tak? I no zbierać fajnie do kary, rozumiesz to?
Mm, ja, ja.
I tam e, pod winogronka albo pod jakie krzoczki, bo to jest dobro ziemia.
Może, może. Ja, ja, szkoda tej zimy by było, no, no.
Wykopano, wiesz? No. I tak, a niech się ryje, dobra, niech ryje, zostaw go, niech ryje, wiele chce.
Niech się ryje, zostawimy go, ja. Będzie lepiej, wiesz, ziemia będzie spulchnięta, trawa będzie lepiej rosła.
Ja, ja, byś wiedział, no.
Zaś tro, na trowy zaszporujemy, bo nie będzie trzeba trowy kupować.
Ja, ja, tak to będzie, no, dobra.
Tak jak godosz, tak zrobimy. Tam pod te krzoki, pod te tuje, wiesz, trochę tam podsypiemy.
Mm, mm, mm.
Pod te wieprzki, co tam mamy, wiesz.
No, nic nie zrobisz z tymi kretami, wszędzie będą ryć, wiesz?
Nie, nie, no, no bo ja już myślę, wiesz,
Ale jak godają, jak ryją, to zimy nie będzie.
ale ja myślę, wiesz, ten karbid dać. Ten karbidem ino, że zaś,
Nie wolno. Zimy nie będzie, bo to jest taka prawda, że jak krety ryją, zimy nie będzie.
zaś wiesz, ten Jerunie jeszcze ten Edzio, ten sąsiad, wiesz, jakby ten to widział, że o karbid dową, dziołko, komedyjstwo, on by zarok meldował.
Jest, Jezus, Jezus, on będzie zaraz głosił. No, on tam oko cyklopa moto wiesz jako, nie?
Jezus, Jezus, nie ma co, nie, nie, masz rację, wiesz, tak to zrobimy, wiesz.
Jezus Maria, ja ci powiem, no nie. Pograbiemy fajnie, pozbieramy, podsypiemy i będziemy mieć.
Ja, ja.
Przynajmniej będziemy mieć swojsko ziemia.
I te dziury, wiesz, kaj są dziury podsypać, ja swoje, nie, nie trzeba będzie w marketach kupować, wiesz.
<laughs> Swojsko ziemia będziemy mieć. Ja.